Polonia, Polonia.
Legia, Legia.
Polonia zawsze w moim sercu. <laughs>
Le. A w moim... Legii!
Legia w moim sercu. Puh, Polonia w moim sercu.
Full. Legii jest mi, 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 Legii.
Co ty tam mówisz?
Polonia, Polonia.
Legia, Legia.
Kto dziś wygra? Polonia.
Nie, Legia!
Polonia.
Legia!
Polonia.
Legia!
Polonia mistrz.
Legia!
Mistrz Polonia.
Legia!
Nie ma w Warszawie Legii.
Nie!
Gdzie jest?
Warszawie!
A Polonia?
Nie ma!
Jak to nie ma? Kreciki, Bolek i Lolek są z Polonii.
Nie.
A skąd są?
No, rzucają na ładu na ulicę i odjeżdżą, hają i, i rzucają.
Jakiś mecz chyba przeżywa, rzuca się na murawę.
Tak na meczu było?
No.
Gdzie jest Krecik?
No nie ma.
W Warszawie nie ma.
No. Uuu.
Hakuna Matata jest w Polonii.
No pewnie!
Zuzia, wiesz co ty właśnie powiedziałaś?
No.
Że Hakuna Matata jest z Polonii.
Na tata jest w Polonii.
Tak?
Tak.
Na pewno?
Na pewno.
Zepsułeś mi siostrę, idioto.
A Legia są słaba jest.
Nie.
Legia jest słaba.
Nie.
Siepnęła mnie. Legia słaba jest.
Nie.
Legia jest źle.
Nie.
Legia jest słaba, Legia jest słaba.
Nie, nie, nie.
Daj, daj, daj.
Nie! Nie!
Ultra dźwięki.
Nie ma Legii w Warszawie.
Nie!
Gdzie jest?
Tatowie!
Kto?
Legia!
A Krecik?
Nie ma!
A gdzie jest Krecik?
Śniegu!
W Polonii.
Nie.
Nie dogadamy się. Grzeje kopułę? Nie?
Zuzia, pokaż, gdzie Piotrek ma w czubie.
Ty masz sobie?
No gdzie?
Dobrze. A gdzie ma kota? Dobrze.
A gdzie Piotrek jest łysy? O tutaj jest. Mam dużo włosów?
Mało.
Dlaczego mało?
Ja mam dużo.
Ty masz dużo, ja mam mało. No stary jestem?
Ty jesteś krótki, a ja mam. Ty mały, a ja duży.
Ty jesteś krótki. Co za stwierdzenie. No jestem stary czy młody?
Młody!
Dziękuję bardzo.
Piotrek jest młody?
<laughs> Młody mata.
A Zuzia jaka jest? To tak samo jesteście młodzi?
No? <laughs>
Nie, chyba nie.
Tak. On jest młody.
No.
On jest młody.
On jest z Polonii.
Jest baloni.
Jest spalanie. A jest fajny Piotrek, co?
Jest baloni.
A lubisz Polonię?
Nie.
Ugry.
Tu masz Polonię w sercu?
Nie.
Nie. A co, masz Legię?
Tak.
Nie rób tak.
Tak. Ja.
<laughs> Połamie mi patrz. Nie, bo...
Polonistom nie wolno pokazywać Legii, tak?
Nie wolno pokazywać Legii. Zobaczmy Legię.
Co?
Zobaczmy Legię.
Dobra. Co Piotrek mówi brzydkiego?
Po.
Polonia!
Legia!
Polonia!
Legia! Legia!
Polonia! Polonia! To kiedy te imieniny będą? A gdzie jest Krzyś? A jak tak jest, to on jest dostępny, czy nie?